Moi drodzy, dzisiaj kontynuujemy temat mnożenia pisemnego przez liczby wielocyfrowe. Zaczynamy od zadania trzeciego na stronie sto dziewiętnastej. I mamy tutaj obliczyć, zobaczcie, potęgowanie. dwadzieścia cztery do potęgi drugiej to jest pierwszy przykład. Przypominamy sobie potęgowanie. Mnożymy przez siebie dwadzieścia cztery. Ta dwójeczka mówi nam o tym, że mamy dwie liczby dwadzieścia cztery. I to mnożenie wykonamy pisemnie oczywiście. Pamiętamy o zapisie jedności pod jednościami, dziesiątki pod dziesiątkami. No i mnożymy cztery razy cztery to szesnaście. Piszę sześć, jeden, pamiętam. cztery razy dwa to osiem i jeden to dziewięć. dwa razy cztery to osiem i dwa razy dwa to cztery. I tutaj może być zero, może być schodek. sześć, siedemnaście, piszę siedem, jeden, pamiętam. I pięć. Mamy. Kolejny przykład to trzydzieści osiem do potęgi drugiej, czyli znowu trzydzieści osiem razy trzydzieści osiem. Dwie trzydziestki ósemki mnożymy przez siebie. I pisemnie. osiem razy osiem to jest sześćdziesiąt cztery. cztery i sześć. osiem razy trzy to dwadzieścia cztery i sześć to trzydzieści. Piszę zero i trzy, ponieważ nie mam już przez co mnożyć. Teraz trzy razy osiem to jest dwadzieścia cztery. cztery i dwa pamiętam. I trzy razy trzy to dziewięć, dodać dwa, jedenaście. I dodajemy cztery, cztery, cztery i jeden. tysiąc czterysta czterdzieści cztery. To był drugi przykład. sto osiem do potęgi drugiej, czyli sto osiem razy sto osiem. Pisemnie. Pamiętajcie, że gdy zapisujecie sobie liczby sposobem pisemnym, warto wykorzystać do tego krateczki, żeby było wszystko równo, żeby nic Wam się nie pomyliło. osiem razy osiem to jest sześćdziesiąt cztery. Piszę cztery i sześć dalej. osiem razy zero to jest zero. Dodać sześć to sześć. I osiem razy jeden to osiem. Przez zero nie będę mnożyła. Mnożę przez jeden. jeden razy osiem to osiem. I zapisuję w tym, w tym rzędzie, gdzie była ta jedynka, przez którą mnożę. jeden razy zero to zero i jeden razy jeden to jeden. cztery, sześć, szesnaście, jeden pamiętam. zero i jeden to jeden i jeden. Czyli szesnaście tysięcy, jedenaście tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery.
I kolejne działanie. sto dwadzieścia trzy do potęgi drugiej, czyli sto dwadzieścia trzy razy sto dwadzieścia trzy. I robimy sobie tutaj słupek. trzy razy trzy, dziewięć. trzy razy dwa, sześć. trzy razy jeden, trzy. dwa razy trzy to sześć i zapisuję w tym miejscu. dwa razy dwa, cztery i dwa razy jeden, dwa. I mnożę przez jeden. jeden razy dwa, jeden razy trzy to trzy. jeden razy dwa to dwa. I jeden razy jeden to jeden. dziewięć, dwanaście i jeden pamiętam. trzy, siedem, dziesięć, jedenaście. Piszę jeden, jeden pamiętam. cztery i pięć i jeden. piętnaście tysięcy sto dwadzieścia dziewięć. No to teraz przejdziemy do zadań tekstowych. Czwarte, sto dziewiętnaste. Do biblioteki szkolnej zakupiono szesnaście książek po dziewięć złotych, piętnaście książek po czternaście złotych i dwanaście albumów po sto dwadzieścia siedem. Ile zapłacono? To na początek szesnaście książek po dziewięć złotych. No to działanie, jakie musimy wykonać, jest to sześć, szesnaście razy dziewięć. Moglibyśmy to wykonać sobie, rozdzielając tutaj jedności i dziesiątki, ale my ćwiczymy mnożenie pisemne. Zatem robimy to pisemnie. szesnaście razy dziewięć, dziewięć razy sześć, pięćdziesiąt cztery, cztery zapisuję i pięć dalej. I dziewięć razy jeden to jest dziewięć, dodać pięć, czternaście, piszę cztery i jeden, czyli mamy sto czterdzieści cztery za książki. Kolejna rzecz, która była zakupiona, to książki, piętnaście książek po czternaście. piętnaście książek po czternaście złotych. No czyli cena za wszystkie to będzie piętnaście razy czternaście. cztery razy pięć to jest dwadzieścia, zapisuję zero i dwa pamiętam. cztery razy jeden to jest cztery, dodać dwa, sześć. jeden razy pięć to pięć i jeden razy jeden to jeden. sześć dodać pięć to jedenaście i tutaj mamy dwa, czyli piętnaście razy czternaście, dwieście dziesięć. I to jest kolejna kwota. To też są książki. I zostaną nam jeszcze albumy. dwanaście albumów po sto dwadzieścia siedem. dwanaście albumów po sto dwadzieścia siedem złotych.
Czyli należy zrobić dwanaście razy sto dwadzieścia siedem. I najpierw zapisujemy sobie zawsze liczbę, która ma więcej cyferek i robimy razy dwanaście. dwa razy siedem to czternaście. Piszę cztery, jeden pamiętam. dwa razy dwa to cztery i jeden pięć. dwa razy jeden to dwa. jeden razy siedem to siedem, jeden razy dwa i jeden razy jeden. cztery, dwanaście, pięć i jeden. tysiąc pięćset dwadzieścia cztery. To są albumy. No i nasze zadanie jest policzyć cenę za wszystko, czyli tą i, i te pozostałe trzeba do siebie dodać. Czyli uwaga, tysiąc pięćset dwadzieścia cztery. Pamiętajmy, że przy dodawaniu mogę kilka liczb od razu zapisać. I sto czterdzieści cztery. osiem, siedem, osiem i jeden. I oczywiście do zadania tekstowego musi być odpowiedź. <clears throat> Za zakupy zapłacono tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem złotych. Pamiętajcie odpowiedź zawsze do zadania tekstowego. Zadanie piąte. <clears throat> Słój z miodem waży trzy kilogramy i czterdzieści pięć dekagramów. Pusty słój waży trzydzieści siedem dekagramów. Ile kilogramów i, i dekagramów miodu jest w szesnastu takich słojach? Ok. Hmm. To najpierw policzmy, ile mamy miodu w jednym słoju. Zobaczcie. Cały słój z miodem waży trzy kilogramy i czterdzieści pięć dekagramów. E, moglibyśmy zamienić to na dekagramy, całą kwotę. jeden kilogram ma sto dekagramów. Ja sobie to zapiszę tutaj. Zatem w trzech kilogramach mamy trzysta dekagramów. I jeszcze to czterdzieści pięć, to mamy trzysta czterdzieści pięć dekagramów. Ale to jest słoik z miodem. Ale nas interesuje sam miód, czyli musimy wagę słoja pustego odjąć. Czyli trzysta czterdzieści pięć odejmujemy od niego trzydzieści siedem dekagramów. Teraz już mogę to normalnie zapisać, bo tam było trzydzieści siedem. Mamy tą samą jednostkę, no to odejmujemy. Od piątki nie odejmę, więc muszę pożyczyć i mam piętnaście. Od piętnastu odjąć siedem będzie osiem. trzy odjąć trzy, zero i trzy. Czyli to jest waga miodu w jednym słoiku.
Ale my mamy pytanie takie, ile będzie ważył miód w szesnastu słojach? <clears throat> Czyli to trzysta osiem musimy pomnożyć razy szesnaście. sześć razy osiem, czterdzieści osiem i cztery pamiętam. sześć razy zero to jest sześć i cztery. sześć razy trzy to osiemnaście. Piszę osiem i jeden, bo już nie mam przez co mnożyć. I zostaje mi mnożenie przez jedynkę. osiem, zero, trzy. osiem, cztery dodać osiem to dwanaście, jeden pamiętam, dziewięć i cztery. I teraz zobaczcie, trzysta osiem razy szesnaście to jest cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia osiem, ale to są dekagramy. My to zamienimy sobie teraz na kilogramy i dekagramy razem. W jednym kilogramie, skoro wiemy, że jest sto dekagramów, to ile tutaj kilogramów się pojawi? Gdyby nie było czwórki, byłoby dziewięćset, czyli byłoby dziewięć kilogramów. A skoro jest cztery, to będzie czterdzieści dziewięć. Mamy cztery tysiące czterdzieści dziewięć kilogramów i dwadzieścia osiem dekagramów. I odpowiedź: miód waży czterdzieści dziewięć kilogramów i dwadzieścia osiem dekagramów. No to szóste. Na ferii, na fermie zebrano dwa tysiące siedemset dwadzieścia jeden jaj. Część z nich zapakowano do czternastu kartonów. W każdym kartonie było sześć warstw po trzydzieści jaj w warstwie. Ile jaj zostało? Ok. Mamy sześć warstw i w każdej warstwie jest po trzydzieści jaj. I sześć warstw jest w jednym kartonie i takich kartonów mamy czternaście. No to od czego należy rozpocząć? No od tego, żeby policzyć, ile mamy jaj w jednym kartonie. Skoro jest sześć warstw po trzydzieści, no to trzydzieści razy sześć. I do tego nie potrzeba robić działań pisemnych, tylko w głowie. trzy razy sześć to osiemnaście i dopisuję zero. I to jest ilość jaj w jednym kartonie.
A teraz jest czternaście kartonów, czyli musimy wziąć czternaście razy sto osiemdziesiąt. I zobaczcie, od razu to zero wyrzucam. Przypomnijcie sobie, gdy mamy, gdy mamy zera na końcu, to wyrzucamy je z mnożenia, bo po co mnożyć przez zero? osiem razy cztery to trzydzieści dwa. Zapisuję dwa i trzy dalej. osiem razy jeden to jest osiem i trzy, jedenaście. I teraz mnożenie przez jeden, cztery i jeden. dwa, pięć, dwa i to zero jest bardzo ważne, należy je zapisać. I to jest ilość jaj w czternastu kartonach. Ale jakie jest pytanie? Ile jaj zostało? Było dwa tysiące siedemset dwadzieścia jeden. Do kartonów zapakowano dwa tysiące pięćset dwadzieścia. No to musimy odjąć. jeden odjąć zero, jeden, dwa odjąć dwa, zero. siedem odjąć pięć, dwa i tutaj mamy zero, czyli zostało dwieście jeden jaj. Ok. I siódme. Wysokość jednego schodka jest równa piętnaście centymetrów. Od parteru między poszczególnymi kondygnacjami jest po osiemnaście schodów. Przy wejściu na parter nie ma schodów. Kasia mieszka na trzecim piętrze, czyli na czwartej kondygnacji. Ile centymetrów nad ziemią mieszka Kasia? Czyli zaczynamy od parteru, czyli między parterem a pierwszym piętrem jest osiemnaście schodków, potem między drugi, pierwszym i drugim i trzecim. Czyli ile my mamy kondygnacji? trzy, czyli osiemnaście robimy razy trzy, żeby wiedzieć, ile mamy schodków na początek. Zatem trzy razy osiem, dwadzieścia cztery i trzy razy jeden to trzy, pięć. Teraz każdy z tych schodków ma piętnaście centymetrów. Czyli mnożymy. pięć razy cztery, dwadzieścia, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć i dwa to siedem i dwójeczka. Dodajemy. jeden razy cztery to cztery, jeden razy pięć, zero, jeden, osiem, osiemset dziesięć centymetrów. Jakie było pytanie? Kasia mieszka osiemset dziesięć centymetrów nad ziemią. I jeszcze mamy B. Ile metrów nad ziemią jest sufit na dziesiątym piętrze? Uwaga, zobaczcie. Między parterem a trzecim piętrem były trzy kondygnacje. Więc od parteru do dziesiątego piętra będzie tych kondygnacji dziesięć. Czyli już wcześniej policzyliśmy sobie, że osiemnaście razy trzy to jest pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt cztery razy piętnaście to jest osiemset dziesięć, czyli yy, teraz zrobimy sobie osiemnaście razy dziesięć, czyli osiem, jeden, zero. Tyle ma mm, ilość schodów. I teraz sto osiemdziesiąt razy piętnaście. Znów to zero wyrzucamy. czterdzieści, pięć i cztery to dziewięć. jeden razy osiem to osiem, jeden razy jeden to jeden, zero, siedemnaście, dwadzieścia i zero. Ale teraz, moi drodzy, pytanie jest takie. Ile metrów nad ziemią jest sufit na dziesiątym piętrze? Zatem, moi drodzy, gdybyśmy sobie to tak rozpisali, parter, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte, to tutaj między parterem i pierwszym piętrem, to tu będzie podłoga, jest osiemnaście, ale do sufitu pierwszego piętra będzie jeszcze jedno osiemnaście. Zatem należałoby jeszcze osiemnaście schodków doliczyć. I teraz mm, osiemnaście razy piętnaście, było chyba wcześniej policzone, ale to nic. czterdzieści, pięć, dziewięć, osiem, jeden, zero, siedem, dwieście siedemdziesiąt, czyli dwa tysiące siedemset dodać dwieście siedemdziesiąt dziewięć, dwa. I to są centymetry. A my chcemy metrów, czyli dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt. Jeden metr ma sto centymetrów, więc mamy dziewięć, dwadzieścia dziewięć metrów i siedemdziesiąt centymetrów. I odpowiedź: na dziesiątym piętrze sufit, sufit znajduje się na wysokości dwudziestu dziewięciu metrów i siedemdziesięciu centymetrów. Dziękuję.